Witam serdecznie w kolejnym nagraniu dema gry, tym razem Tales of Arise. Tales of Arise. A jakże wypadł. Jezus, no. Nie wiem, o co chodzi, nie mam pojęcia. Tradycyjnie nie mam pojęcia, o co chodzi. Tu mamy jakieś postacie do wyboru, koleżanka, mag, jakiś mnich. W sumie strzelanie do rzeczy mi się podoba, spróbujemy tutaj. Tales of, bardzo popularna seria, która istnieje już dziesiątki lat, a ja nie grałem w żadną odsłonę tej serii. <coughs> Nie wiem za bardzo, o co tam chodzi. Czy to dobre, czy to złe, czy raczej dobre, ale czy mi się to podoba, czy mi się to nie podoba, nie wiem. Mam kupione parę odsłon tej.
よし、行こうか。
Yes, this goes into my cringe compilation. No grafika jest tu, ruch postaci trochę sztywny.
いい景色ね。
I keski. Nie można się rzucić z mostu, nie, okej. Mapa jest. Wrogi jakieś. Szatany jakieś. Ni to szczur, ni to pies, ni to lew. Co igles?
ああ。
Jary, jary, zasy. Rety, rety, kotlety.
ああ。
Oj, dzik, jeszcze coś innego. <laughs> Co? Ja mam się nauczyć tego? Wow.
すべて受け止めてやろう。
Strzelamy do dziadów. Wow.
マグナレイヤ。このもとに。
あの卒致命傷になりかねん。
それを防ぐの が私の役目です。
Aha, tu trzeba się jeszcze ruszać.
飲み込み、さらに打ち込め。竜の術よ。
To jest chaos taki, że nic nie rozumiem, co się dzieje.
このもとに。
さらに打ち込む。
No robiłem unik, to nie... Cholera jasna. Alphen zaraz kitę odwali.
うるさい、走るよ。
Nic, nic, nie, <laughs> kompletnie się nie orientuję w tym. Bardzo ładnie, ale nie wiem, jak do tego doszło. Właśnie tak, kiedyś, co? Jestem kompletnie zagubiony.
厳しい戦いだったね。
KBC to takie. Wszystko jest też piękne, ale z walki, systemu walki nic nie kapuje. <coughs> Kiedyś troszkę ten kształt gór przypomina mi Xenoblade Chronicles X. Fantastyczna gra, która no <laughs> na razie nie zatapiajmy się we wspomnieniach.
これ大丈夫かな。
Wątpię. Gdzie mamy iść? No właśnie próbowałem grać w grę z tej serii, ale chaos na polu bitwy, ja kompletnie nic nie rozumiem, co się dzieje. Jest to dla mnie kompletna tajemnica. Nie wiem, czy któraś gra ma dobry tutorial.
何？
ああ。うん。さて。
あ
わかった。
To jest troszkę tak jak z Monster Hunter.
先を急ぐわよ。
Też nie kapuję, co się dzieje. Pod którym przyciskiem jest mapa?
戦いの最中に、
何って爆弾よ。
A
爆弾って。
to akurat jest voice acting.
もちろんた だの爆 弾じゃないわ。
じゃあ。
あれはいつ爆発。
Poza tym, co jest dziwne, mamy mnóstwo postaci w drużynie, a tylko te dziewczyny tu widać, nie wiem, czy to tak jest normalnie, czy tu.
何かしら。ここは戦いやすそうだ。キサラ大きいもんね。盾のことだよな。
<laughs> Jezus się Nazareński.
ここなら煮炊きできそうだな。
Dobra. Facet jak kaptur, jak gwałciciel jakiś ma. No przepięknie to wszystko wygląda, ale... Gdzie? O, tu jest, dobra. Bonfire Lit.
明日晴れるかどうかかけようぜ。
Czemu mi pokazują? O, coś dobrego przygotujemy.
よし、なかなかし。
ねえ、この煙。
Czemu mi pokazują tych
目は
ガスかもしれない。
bohaterów? Nic nie znam ich w
ガスだと。
いや、
ogóle, nie wiem.
どこの敵
だが
Przewiniemy to.
の狙い。
なんだと。
最
は？
うん。しまったな。シオン、いい更新料。
アルフェンの料理。
誰か。
それが彼。
No, z demkami...
こんな日は本でも読んでたいななんて。
Yeah.
まったくだぜ。
あんたは本なんて読まないでしょ。
絵とかいっぱい載ってるやつ読むぜ。
Z demkami JRPG-ów, no, jest różnie.
この先どんな出会いが。
ズーグルだろ
いや、そのもっとさ。
援護お願い。
こいつでどうだ。
悪心を奪っ根の水霊や宿りと
A co on to zrobił?
行くわよ。
どうやったらあんな腕に。
炎よ。
Masz bombę.
現世に刻む粉塵なる烈風。
行くわよ。
幽霊そこ省略
う。我が術で貴様の俊足を封じよう。いや、
Mam wrażenie, że te moje ataki nic nie robią.
いいから早くして。
みんな、あとちょっとだよ。
ああ、サクッと蹴りつけようぜ。
あ、ローは少しも気を抜かないでね。
自由の土よ。
なんで俺だけ。
Nic nie rozumiem.
行くわよ。
Odwal się ode mnie.
暗淡照らす聖なるひらめき。
Won ode mnie.
炎よ。
暗淡照らす聖なるひらめき。今だよ。
Wybaczcie.
警戒は怠るな。
Ale no naprawdę nic nie rozumiem, co się dzieje podczas walki.
武具が見つかったわ。
ちょっと見せてくれ。
Skakać nie można. O, jest mapa, proszę bardzo, tu jest. Okej, ja lubię zwiedzać mapki, wszystko tego, chyba że nie mam czasu. <laughs> Więc to wszystko ok dla mnie.
Tylko mnóstwo informacji naraz. Nie, tak jak mówię, niewiele, prawie nic nie wiem o tej serii. Dlatego to wszystko jest dla mnie straszny natłok jest tej informacji.
うん、敵の気配はないな。
Dokładnie. Łatamy. Krowy z lśnią. Wyszerowane. No ten królik to mocno przez święta ładował do brzucha. Chyba. No bardzo, nie, naprawdę podoba, świetna jest ta mapka. Kto to tam jest? W krótkich gaciach jest? Nie, takie spodnie ma.
ん？
ん？なあ、ええ。
No zamknięte jest.
さて。
うん。
うん。
Ten idiota dał się zamknąć po zewnętrznej stronie.
なあ。なんと。
Nie wiem, czemu się tak wczytuje ten teren teraz.
よし、行くぞ。
リンウェルってさ、
もう
Nie interesuje mnie to też.
あ、親父相手？
ないよ。
Jakbym wiedział, kim są te postacie, to może to bym bardziej mnie to interesowało. O, można pływać, to niespodzianka. O, to lubimy.
お、こいつは強そうだぞ。
No w takiej sukni pływać to jest niełatwe chyba. Jakby można było jeszcze nurkować, to już by idealnie było. Dobrze, idźmy tego potwora ubić. To gdzie to będzie?
To ten.
見るからに強そうなやつだね。怪我では済まなそうだな。
Let's go. Aha, to nie jest. Charger jak w Left 4 Dead 2.
さっさと片付けましょう。行くわよ。さらに打ち込む。
その前に
傷を治すわ。
バトル
傷を治すわ。
狙うは弱点だ。
Odwal się ode mnie.
サンダーアンタン
Nie zabili mnie.
それを止めるためにこの盾がある。
わかった。
やれる。傷を治すわ。
戦乱のサンダーアンタンテラス以下省略。
炎よ。炎よ。
Haha.
アンタンテラス聖なるひらめき自由の
A czemu się nie udaje tego zrobić uniku? Jakie CP, jakie...
気を取り直して進みましょう。
Jakie, ale co? Wydaje mi się, że gra ma dużo systemów, które pochodzą z innych gier. Nie gadamy z tobą. I które no zakłada, że już wiesz, że jesteś wtajemniczony, a tutaj tak w moim przypadku tak nie jest.
雰囲気が変わった。油断するな。
No ten palon tam w oddali to
あいつをぶっ飛ばせばいいんだな。
z tym mamy walczyć? No bez kitu.
こいつは骨が折れそうだぜ。協力して戦うぞ。
タチが悪いわ。大ぶりな虫なんて。
弱そうなとこを戦おうぜ。
Masz bombę.
マグナレイ。
悪心を奪っ
傷を治すわ。
の
マグナレイ。やれるわ。治癒の術よ。
こいつ突っ込んでくるぞ。
それを止めるためにこの盾がある。
わかった。
Na mnie się uwziął.
愛を超える。
天来のサンダー
炎よ、マグナレイ。炎よ、傷を治すわ。
切り開く。飛燕将。
もう一発、私なら落とせるわ。
このもとに、入って入って。暗淡照らす以下省略。ホーリーランス、今だよ。
ティオハリム。
決めたまえ。
Bez sensu. Potwór, literalnie główny potwór na jednym HP siedział i ja nie wiedziałem, jak sprawić, by sojusznicy klepali pomniejsze. Dopiero po naklepaniu pomagierów bossa można było ubić bossa, który literalnie nas kosił z jednym HP. No tak, bez sensu trochę.
やあ。
ええ。
よし。
Tales of Arise.
何のためにだ。
Nie wiem.
何のためにお前は戦う。
私はレナ。あなたはダナ。ダナ人がレナ人を憎む理由はあっても、助ける理由はないはずよ。あなた、痛みを感じないの？
痛みも顔も記憶もない。俺は自分の過去を覚えていないんだ。
Bohater z amnezją.
痛みを感じない男と触れると痛い女か。
違う。こんな呪いが私の能力なものか。
ならどうする。お前はどうしたい。
俺は戦いたい。自由に生きるためだ。
終わらせましょう。二人がかりの方が確実よ。
諦めない限り終わらない。だからもっと信じて、頼ってほしい。
死ぬまで一人、そう思ってた。
今もか。
出会わなければよかった。こんな思いをするくらいなら。
Uch, och.
感謝してるわ。みんなにも、あなたにも。
Okej, dobra. Chyba tyle, jeśli chodzi o to demo. I tak, tutaj mam literalnie Tales of Symphonia, Vesperia, Berseria i Tales of Arise demo. Nie mam kupionej tej gry, ale chyba jeżeli chciałbym wejść w tę serię, za przeproszeniem, to bym zaczął jednak od Tales of Symphonia, która wydaje mi się bardziej do ogarnięcia, bo tutaj wiele rzeczy nie rozumiem z systemu walki, wiele rzeczy jest kompletnie nowych. Wydaje mi się, że gra zakłada, że już to wiesz. Ja tego nie wiem. No, samo się wyłączyło.
Dlatego no, chyba na razie nie będziemy kupować tej gry, tylko spróbuję może kiedyś, bo w tej chwili nie mam za bardzo czasu, ani szczerze mówiąc też troszkę ochoty. Jak będę chciał poznawać tę serię, to zacznę od Tales of Symphonia.